Nie, nie do końca, nie do końca jestem przekonany, czy yy, zbieranie zapasów to jest dobrym, to jest dobrym pomysłem na to, co chcemy zrobić. Tak, au!
Kari, ja wiem co mam. Ja mam kupiony ten z Emporium, ten zestaw Bombardiera, ten taki, wiesz, z...
O, to jest... Au! Kurde bol! Zeusowi się pomysł nie spodobał. Jak to statek jest za daleko? Halo, <laughs> co jest? Wiesz co, możemy je schować tutaj, żeby ich nie było widać. Wiem, że jedno trafienie i takich nie ma, ale...
Jeden ram i... Jeden ram i nie będzie niczego.
<laughs> No nie, żeby nam zależało, żebyśmy przeżyli tą imprezę. Nie wiem, czy chcesz stać na dziobie <laughs> podczas tej jazdy.
Nie chcę, ale muszę, żeby widzieć, co robią. Beczki się właśnie zrespawniły prosto przed nami.
Mhm. Powiedz, że wybuchowe. Dziękuję. <laughs>
Jest! <laughs>
Ej, ja pierdziu.
Okej.
No to było krzyczeć, że wybuchowe, no.
Nie zauważyłem gościa w wodzie. Nie, to nie była wybuchowa beczka, to był gość w wodzie. Nie, ja, ja usłyszałem wyraźnie rzucaną blunderbombę. Kurna, panie, my tu mamy full server.
Mhm.
Jeden Reaper, jedna Atena, jeden Merchant, jeden Gold Hoarder. No i my jako piąty statek.
Pięknie. To jakiego, to jaką emisarkę musimy podnieść? <laughs> Order of Souls.
Order of Souls.
Dobra, lecimy. Możemy je schować za skarbem. Żeby wyglądało, że mamy skrzynię ze skarbami na bukszprycie.
Bo ja potem ciężko będzie ją wyciągnąć.
Ale my nie chcemy jej wyciągnąć, my chcemy wjechać tym bukszprytem w kogoś i go wysadzić w powietrze.
A.
No, więc wiesz, jak ktoś zobaczy skrzynię ze skarbami, to nie będzie myślał, że tam są beczki. To trzeba... Dobra, jesteśmy na Softlanki.
Tylko musimy mieć duże skrzynki.
To to kapitańskie by trzeba było. Yy, zaraz tutaj popłyniemy gdzieś na Mermaid's Hideaway albo na coś.
Przez nowe Golden Sands.
No.
Przez nowego... Ty, czy, czy można położyć beczkę w poprzek? Można. O! No dobra. Teraz mamy wystarczająco skrzyń, żeby zamaskować nasze, naszą niespodziankę. Powiedziałbym, że będzie... Myślę, że to zadziała.
Chcesz tam jeszcze, wiesz, pamiętaj, masz jeszcze to, nie?
Jak tylko tego nie schrzanimy, to zadziała.
No dobra, tro, troszkę, troszkę bokiem wystają, ale... Ale jak się człowiek nie będzie przyglądał, to według mnie nie zobaczy.
Ja też nie, to co, brać beczkę?
Dobra, Megalodon się wyluzował. Tak, tak, tak. Wrzucamy im ze cztery beczki. Jedną z przodu, jedną z tyłu, z boku.
Bo ja będę pilnował tutaj tego. Nic się nie dzieje nam wokół nas.
E, Xboxowe koło sterowe. Jedna na schodach obowiązkowo.
Nie, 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 pod schodami.
Nie, nie, schować.
Oni nie mogą zobaczyć.
Musisz jakoś schować.
No to weź tą beczkę ze schodów w takim razie. Ta na schodach czyni najwięcej damage'a.
Schowałem ją pod schody. To tu postawiłem pod schodami.
Jeden na buk, znaczy na, na górę, na wiesz, na gniazdo.
Nie, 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 na Crow's Nestie to Tucker będzie siedział.
A, no tego, to też może wystarczy, że siedzieć z beczką, taka różnica.
Hmm? Dobra, y, uciekamy. Odpływaj.
Dobra, odpływam.
Jeszcze jedną dałem za stolik kapitański.
Ja jedną dałem na tym. Na map, na map table'u.
Co, na górę? Na górze, na górze się ten?
Tak! <laughs> A jest na, potem na górze. Właśnie patrzy w naszym kierunku.
Yep.
Możecie widzieć, wiesz? E, wylogował się.
What?
Disconnecta może dostał.
Wylogował się.
Może dostał disconnecta, jak my.
Może? Dobra, siedź.
<clears throat> On był sam?
Ciężko powiedzieć, no widzieliśmy jednego.
Cholera wie.
Hmm. E, syrena zniknęła.
To znaczy, że się chyba wylogował.
A. No dobra, kurde, miała być eksplozja, będzie eksplozja.
Była eksplozja.
<laughs> Nawet, nawet zabiliśmy kogoś.
Tak, mnie. <laughs>
To już się podnoszę. Cały czas plan się nie zmienił. Chcemy wysadzić kogoś, taranując go z beczkami. Albo ogólnie beczkami na bukszprycie, a nie wkładając mu je na pokład. To był tylko crime of opportunity. Teraz jak o tym myślę, to trzeba było trzy beczki wsadzić, żebyśmy nie ten... To może by się nie, nie zorientowali.
A to znowu im wrzucamy ten, ten, czy po prostu stajemy przy tym?
No ja ich chcę staranować.
No, no dobra.
Blunderbomby w pogotowiu, no nie? Stoją na kotwicy, więc chwilę im zajmie, żeby się podnieśli. E, ale pełen zestaw. Friendly, friendly i tak dalej. Nie, nie dajcie się zabić w wybuchu. He hello! We have treasure! We, we want to give it to you. Don't shoot, please.
Dobra, podnosimy, podnosimy.
Gość się poszedł schować. Na dół.
Dobra, odsuńcie się od tego. Zaparkuję tak mniej więcej w tylnym maszcie. Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Jakby się za- udało zabić kilku. Dobra, bardzo ładnie stoją. Obrócę nas trochę w lewo, przynajmniej się postaram. Schowaj tu blunder bombę.
O, jest tam jakiś koleś.
Hello! Jak, jak jesteśmy?
Iron Spider. Drugi ma klątwę aszenową. Bardzo dobrze jesteśmy.
Jak złapię działo, rozwalić ich. Rozwali. Abordaż, abordaż!
Dwóch martwych. Jestem w wodzie.
<laughs> Dobra, borduj ich, borduj ich. Kaczor działo.
Dobra. Za, zrobi, za, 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 zrobiłem dziury.
Dobrze, ładnie.
Dobra. Nabierają wody elegancko.
Druga dziura poszła.
Nabierają wody elegancko.
<laughs> Potrzebują więcej?
Nope. Ding, ding.
I napis, why did, why did you shoot?
<laughs> Why? <laughs> Dobra. No, sukces! Op, sukces. Możemy, teraz możemy zatonąć. Zatonąć z honorem. <laughs> We want to give you treasure!
Yeah, yeah, of course.
Fr- free treasure!
<laughs>
Fire friendly.
Friendly!
Fire and No to tak chyba. Resztę.
Ach.
Kurde, prawie.
Co?
Free treasure, wait! Dobra, przygotuj się.
Machamy sobie.
Teraz będzie chyba dobry moment zaraz.
Teraz, teraz no.
No, go! I abordaż, abordaż, abordaż. Nie wiem, czy mu maszt zdjęliśmy.
Okej, ja biorę tego.
Nie. Nie zdjęliśmy mu masztu. Nie da.
Łatam nas. On.
Nie dałem rady zrobić abordażu. Jestem poza statkiem.
Potknąłem się o burtę. Jestem poza statkiem. Kurde, ale, ale ten, strata. Eee.
Czy tu nawet jest jak zrobić wjazd na chatę?
No nie wiem, ale zanim się statek zatrzyma, to ja tam się swordlunge'uję.
O panie, ma, ma Ashen Dragon Figure.
Ja go nie planuję zatopić.
Uff. Gość tutaj sobie biega po tym.
Dlatego, nie, tego, tego, tego szybko.
osiemnaście chainshotów ma, ty.
No.
Grubo.
To teraz, to teraz już było osiem.
Mm. Co?
Na Crate of Exquisite Spices.
Poczekaj, czekaj. To jest outpost, tak? A tu można kupić skrzynkę?
Można.
Kupię skrzynkę, romnę te szoty i popłynę na statek.
Are you up to this?
A ja mogę wziąć te jeszcze pięć i tyle.
Ale jak zobacz, gdzie jest statek. To jest to, co ja mówiłem o lagu.
Beware, peril await.
Wiedzieliście, że się będziemy zatrzymywali. No nikt nie zareagował, dopóki nie minęliśmy outpostu.
Scared? You should be.
Yo, hello, hello. Yo, bro.
To jest Polak.
Visit me if you dare.
Bro, hello.
E, zabij go.
Zabił cię?
Tak.
O, ostrzelać go, czy nie?
Tak.
Tak, teraz tak. Trzeba mu maszt zdjąć, żeby nie odpłynął.
Teraz tak.
O Jezu, co tu się dzieje? O Jezu Chryste!
Co się dzieje?
E, tak, też widzę jakieś błyski, no nie?
Tak jakby... O je... O my, oh my god.
Uwaga, ostrzeżenie przed epilepsją.
No, o je, ale jak?
Wystrzel mnie tam.
A, ląduję, dobra, chodź.
Dobra, przepraszam, musiałem, musiałem na chwilę wyłączyć to ten, bo yy, ekran migotał po prostu na biało.
Halo?
No, przestał gadać do nas, zaczął gadać do
Tak.
No właśnie, nie, właśnie by tak, tak urwał nagle, że myślałem, że ja, ja dostałem disconnecta.
Nie, guziki. Yy. Nie, nie, musiałem, musiałem wyłączyć, bo naprawdę ten, no epilepsja. Ja się zastanawiam, na ile to było. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo pierwszy raz w życiu coś takiego widziałem i to nie było tylko u mnie, no nie?
Strzelę. O! No, ja, ja też miałem takie coś, ale to nie wiem od czego, naprawdę taki, tak, taki, taki, taki stroboskop.
Tak, tak, taki stroboskop, no.
No!
E, chciałem tylko zauważyć, że robienie swordlunge'a z bukszprytu jest ryzykowne jak cholera. A właśnie się chciałem swordlunge'ować, w ostatniej chwili się powstrzymałem. Uh, old habits die hard. Mówię wam, zanim słońce zajdzie, ktoś się wysadzi w powietrze z tymi beczkami na bukszprycie, mówię wam. Przez przypadek.
Five minutes later.
Nic nie mieli. Jednego crate'a mieli, jakiegoś tam z Exquisite Spices.
And now it's mine.
Swordlunge'owaliście się na beczki, tak?
To nie ja. Ja jestem martwy.
Nie ja, to ja. To ja.
Mówiłem, zanim, to jest proroctwo, zanim słońce zajdzie, ktoś się swordlunge'uje w tych beczkach. Dziękuję.
A ja byłem,
Ech.
Well played.
a ja byłem tak daleko. Jak ja byłem tak daleko.
Tak.
Ja byłem przecież na samym brzegu.
Mhm. No.
Ech.
Byłem na samym brzegu. I to jeszcze zapało.
Proroctwo.
Nie, rzucają żagle, płyną.
Podnieście przód. Podnieście przód, przygotujcie blunder bombę. Dobra, nieważne. Opuśćcie przód, opuśćcie przód.
Na full.
Daj na full.
Blunder bombę mam w ręku.
Dobra, odsuńcie się trochę od bukszprytu.
Powinniśmy być w stanie w nich trafić.
Powinniśmy. Kręcaj, kręcaj, skręcaj mocno.
U, u, harpunuj. Panowie.
What's up, bro? What's up, my nigga?
Czy on powiedział właśnie N-bomb?
Tak, tak powiedział. Dobra, dobra, salwa z prawej, trzeba ich zatopić.
Hamują.
Spowalniam nas. Wciąż ludzi. O Boże, ale dlaczego wsadziłeś tą flarę?
Idę do nich.
Okej, ja bailuję. Musisz ten, bo...
Okej. Bejluj, bejluj, ja ich siekam.
Kręcą. Ja, ja ich zakotwiczyłem.
Okej. Będę strzelał, kaczor. Jak ci idzie?
Okej, już ostatnia, ostatnia dziura.
Dobrze, dobrze, kupuj czas, admirał.
Potrzebujemy salwę.
O nie, o, dwójki były, więc musiałem.
Potrzebujemy...
I trójka ostatnia. Wracam na górę. Dobra.
Leci balast ball.
Idę.
Mają Ancient Tributes.
Okej.
Zabił mnie, ja też zabiłem jednego.
Dobra, zaraz ich zblanderujemy.
Mają jednego gościa, który jest P V P focused, cała reszta jest y, na łatanie i bailowanie. Wydaje mi się, że to może być duo brig zresztą. Porządna salwa powinna im ten.
Ale gówniana flara. Dobra, jak wrócisz, to idź do nich jeszcze raz.
Wróciłem.
Dobra, leć do nich.
Wspinam się. No, musisz mnie wystrzelić.
Właź do działa. Właź do działa.
Mhm. They are suffering.
Płynie. Płynie z, z chestem chyba koleś.
Beczką?
Tak, płynie z chestem. Po prawej, po, tak, po, po, po prawej, po lewej, po lewej.
Dobra, widzę go.
Zabiłem.
Wystrzelę się do niego.
Nie zostało im za dużo.
Dobra, to ja, ja ich ostrzeliwuję cały czas.
Dingnęli.
Tak? Dobra.
Dobra, przechwycony.
Ucieka z
Skrzynia zabezpieczona.
E, randomowy slup.
Yy, płynie bryg, płynie ten.
Dobra, uciekajcie.
Slup płynie z prawej.
Ja zabezpieczę skrzynię pod wodospadem.
Defaultowy slup.
Mhm. To mogą być ci goście, co ich żeśmy zatopili wtedy. Dobra, uciekajcie. Musimy się przegrupować.
E,
Na lisie. Ładny maszt.
Poszedł maszt.
Niestety nie mam, nie mam blunderbomb.
czarny ekran.
Okej, pomóż. Jesteśmy trochę podziurawieni, więc musisz nas trochę... Będę bailował, wy tam ostrzeliwujcie go.
Tak, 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 ja jestem.
Jest ich dwóch! Zabity?
Jest ich dwóch.
Kotwa?
Okej. Okay. Ja łatam.
Chociaż nie, czekaj, nie jestem pewien. Może jest i jeden.
Trochę za mocno.
Może mi się zdawało. Dobra, podziurawcie ich trochę.
Mhm.
Tak, wyprostowałem trochę, no.
Wyprostowałeś trochę?
Powinieneś, powinieneś móc teraz.
Mhm.
Mam hitmarka.
Mhm, wrócił. Jest pod pokładem.
Zostawiam cię samego, Kaczor, idę tam do nich.
Dobra.
Aaaa!
Trzeszczą, z tego co słyszę.
Zabity.
Jestem na pokładzie.
Ma, map table? Dingnęli, już właściwie nie mieli za co.
Tak. Dingnęli. Mają lód.
Eee, tam ze trzy skrzynie się nie liczy. To najbardziej fajnie, że się tamtych udało, tak powiem, pozbawić staffu. Dobre oko, Kaczor, że wypatrzyłeś tego gościa. Muszę dorobić sobie grafikę G G dla Sanka i dla Sinka.
Okej.
Ciekawa sprawa, bo syrena tu ciągle jest tych gości.
Okay. Yep.
Że mają typa na wyspie ciągle, który chowa ten. Ja się wystrzelę, sprawdzę skarbiec.
Dobra.
Dobra.
Jest ciągle otwarty. Jest tutaj bez... Tak, tu są wszystkie ich skrzynie. Jeszcze.
Dzień dobry.